Cześć moi drodzy, z tej strony Emerion, a w dzisiejszym odcinku, w sumie niby zwykły, dawno tego nie robiliśmy, więc zajmijmy się tylko motywami, długo żadnych zwykłych motywów nie było, ale omówimy sobie te stricte halloweenowe, które dodali w ostatnim czasie. Trzy już dodali, jeśli dobrze liczę, więc sobie na nie spojrzymy w sklepie i może uda nam się jakiś straszny look z tego skompletować, moi drodzy. Zapraszam do oglądania. No dobra, moi drodzy. Zacznijmy sobie tak, jak to robiliśmy kiedyś, czyli męski ubiór, później uroda, następnie damski ubiór, później uroda. Więc zobaczmy sobie, co my tutaj mamy. Pozdejmuję z siebie część tych rzeczy. Także tutaj ok. Co my tutaj mamy? Dobra, najdalej to mniej więcej dotąd. To jest jeszcze nowy item chyba. I te czaszki. I to jest jakiś taki ghostface'owy motyw w ogóle. Takie buty mech, ale te są całkiem spoko. Spodnie ok. Te spodnie mogą być. Te shorty śmieszne. To też śmieszne. To jest spoko. To jest mega fajne. Kupię sobie to <laughs> zaraz. Nieironicznie. Może kolorki mu zmienię co najwyżej. To jest ok. Może być. To jest narzuta, to jest jako sweter z sansem, więc to jest mega. To jest bun pum, nie wiem, mech. I to jest fajne, z Jenną Ortegą. To w sensie może nie fajne, komiczne po prostu. Bawi mnie ta koszulka. To jest jakiś kaptur, ale to jest mech. Tutaj fajne takie cięcie. Myślę, że jak ktoś robi takiego looka w tym stylu, to spoko sprawa. Tutaj robale. Dla mnie osobiście obrzydliwe trochę, także mech. O, owinięte. Jakieś zęby na rękę i nogę. Takie... Te bandaże są fajne. Te buty myślę, że ok są, mogły być lepsze. To jest fajny koncept. Nie najgorsze. To mech. To jest ok. To jest fajne. To jest alright. To sobie kupiłem już. To jest całkiem spoko. To jest fajne, jeszcze tego nie kupiłem, ale fajny koncept. O, jaki fajny ten. O mój Boże, jaki fajny kolczyk. Biorę w ciemno. Dobra. I takie coś w ogóle. Teraz patrzę, że to dodali. Nawet tego nie widziałem jeszcze. To chyba jest z tego najnowszego motywu. Dobra, myślę, że takie coś fajnego będzie. I dobra, dalej mamy już nowy motyw. Najnowszy, różowy. Róże na ręce są spoko. Róże na głowę, ta koronka jest mega. Torebka jest ok. Męska. Fajne jest to. Podoba mi się ten koncept.
Że tutaj są jakby takie ten straszydła na plecach, w sensie jako ta aura. Buty są spoko. Te spodnie są mega, chyba coś z nimi zrobię, bo wypadałoby looka zrobić, jak już jesteśmy w tym temacie, to na koniec sobie looczka zrobimy, że tak powiem. Te spodnie też są ok. Only Vampires Can Love You Forever. Myślę, że nie jest najgorsza, ale najlepsza też nie jest ta koszulka. Fajna jest ta koszula z kolei. To jest średnie. To jest fajne. To jest zabawne, spoko są te szkielety. Ale mi zadzwoniło. I to jest ok. Dobra, także pora na urodę. A jeśli chodzi o urodę, moi drodzy, to dodali dużo... O, dodali jeszcze takie zielone? To ja muszę sobie wziąć takie zielone, uderzające, aż bijące po oczach. Bijące. Bijące. <laughs> Dobra, i szare. Moment, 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 od którego oni to dodali z nowych rzeczy. Taki makijaż, fajna sprawa. Te włosy są nowe. Te włosy są nowe. Taki makijaż trochę, ja go kupiłem jako żart, ale taki średni jest. Takie coś, co podobno ma imitować kości, ale to jest takie mid, że żygnę zaraz. Dodali taki tatuaż, żeby zamiast tyłu tego. Takie włoski dodali, one są całkiem spoko. I takie włosy, one są całkiem straszne. Fajny koncept. Tutaj dodali nowe tatuaże razem z tym nowym motywem. Tutaj również jakiś taki tatuażyk. Takie włosy, które są trochę podobne do tych, które były i dalej są jeszcze w tym sklepie halloweenowym, tylko że nie mają tych czaszek takich. A tutaj jest fajny ten makijaż, taki całkiem spoko. Dobra, to pora zrobić z tego looka. Tutaj tycie przejście i sobie zaczniemy od urody, jeśli chodzi o looczka. Dobra, jeśli chodzi o tego looczka, to będzie w miarę taki wychilloutowany, taki młodzieżowy. Okej, coś takiego. Zrobimy takiego zwykłego tego, w sensie w miarę zwykłego tego looczka. Takiego nie jakiegoś mega przebojowego, nie? W takim sensie. I właśnie postaram się uniknąć jakichś itemów takich tych unikatowych, że tak powiem, żebyście wy też mogli sobie taki looczek zrobić. O, śmieszne usta. Myślę, że na Halloween to taki uśmiechnięty by był chłopak. Taki szczęśliwy chłopak, że o mój Boże, Halloween, let's go! Okej, jeśli chodzi o szczękę, to taka. O, taka będzie super. Paznokietki czarne, już się wyposażyłem, żeby mi nie uciekły. Karnacja taka, że tak powiem, zwykła, żadna wystrzałowa tam. Taka właśnie normalna, że tak powiem, taka standardowa, bo normalna to bardzo złe i negatywne <laughs> określenie w tej sytuacji, a to nie o to chodzi. Okej, brwi, brwi, brwi. Takie. I to chyba tyle. Można jeszcze dodać ten tatuaż ewentualnie.
Chociaż nie wiem, czy będzie go widać. Dobra, teraz ubiór. I te spodnie są takie mega, że chcę je użyć. Chcę ich użyć jakoś, je tutaj wpleść. O, taki ciemny ten. To z kolei sobie weźmiemy też, ale jako takie ciemne też i z ciemnym takim tym kryształkiem, w miarę ciemnym, bo jednak żeby był widoczny. I sobie weźmiemy wychilloutowaną bluzę z Jenną Ortegą, albo o, tą. To jest super pomysł. Okej. To zmienia kolor tych. Okej, myślę, że to jest super. Myślę, że to jest takie przecudowne, przekochane, przesłodziutkie. O mój Boże. No i czachobuty. <laughs> Dobra, już nieważne. Czachobuty. Tylko może w jakimś innym kolorze, bo tak w sumie to się rzucają mocno. Nie to, tylko to w innym kolorze. O. To niech zostanie na czarno. Dobra, myślę, że spoko. I jest tu jakieś akcesorium. Może ewentualnie takie okularki, ale takie zwykłe jakby dać. Takie wiecie, do chodzenia codziennego, do zwykłego życia sobie. Ale chyba nie będzie takich fajnych. Nie, teraz słabo wygląda. A, no i ten nos sobie w sumie zostawiłem, bo całkiem spoko. Chyba że może w taki bardziej zmaczowany ten, taki bardziej zmaczowany kolor dać temu piercingowi. O taki. O, teraz jest super. No dobra, moi drodzy, no i taki luczek kosztuje z odliczeniem paznokci, które są za 5 diamentów i czyli 30 diamentów plus, o matko, te tatuaże są unikatowe teraz w sklepie za 40 serc, więc to będzie te tatuaże ile tam wychodzi? Może więcej? Nie, 20, 24, 20, 28, coś koło 30, czyli... Ale dobra, to nie liczymy tych tatuaży w sumie, bo one są niewidoczne, to je usunę. Za całość looku niecałe 3000 i 30 diamentów, myślę, że spoczko sprawa. Czas zobaczyć, co tam w ogóle jest u Emerii dostępnego. Teraz to sobie kupuję i sobie to nazywam Movie Night, bo to jest taki na noc filmową fajny luczek. Tak bym właśnie poszedł na seans, na taki maraton jakichś krzyków albo ewentualnie strasznych filmów. <laughs> W sensie serii straszny film. <laughs> Dobra, czas na ubiór tutaj, ubranka damskie, moi drodzy. No dobra, czas na ubiór damski, później urodę i na końcu fit, ale fit w stylu Emeriona chyba zrobię, taki, żeby pasował. A więc tak, zaczynamy. Tutaj od tego się mniej więcej zaczyna i mamy takie butki, one spoko są. Takie trampki jak u mężczyzn, takie coś mamy jeszcze. I tutaj to samo, żeńska tutaj wersja jakby taka spódniczka, jeszcze jako alternatywa. Te spodenki, oto Tutaj jako krótki top, to różowy ten. O, a jest ta bluza, to fajnie. Ten fajny sweterek, Bun Pum, straszny film, straszna Jenna Ortega film, ta pelerynka, taka sukienka, spoko myślę. Jakaś przykrótka bluza z Ghostface'em. Mech trochę. To jest, nie skomentuję tego, to jest mega fajne, ale może coś innego weźmiemy. Może ten z Jenną. To jest mech. W sensie męski chyba, męska wersja trochę lepiej wygląda. Tutaj mamy to samo tak naprawdę, to, to i to i to się powtarzają, jeszcze to i to. To jest praktycznie to samo, ale tutaj są te inne. Takie naszywki na nogi przeplatane. Można sobie użyć. Te bandaże są dalej spoko. Fajne, myślę. Można sobie skorzystać i zrobić jakiś look tej nurski, jakiejś pielęgniarki z piekła rodem. Te buty takie mogą być, chociaż te paski bardzo słabo zmieniają kolor i zmieniają kolor z podstawą. Ale fajnie, że da się klamerki edytować chociaż. Te spodnie spoko, tak jak mówiłem. To jest ok koncept, może pasować do tego fajnie, jak się to połączy. To jest ok, to pasuje do tego, to jest taki komplet. On jest taki bardzo, powiedzmy, wyzywający. Widziałem osoby, które bardzo słabo to zrobiły, że tak powiem, kolorystycznie, czyli w kolorze skóry, jakby to tło i paski w innym, więc to tak średnio wyglądało, ale ogólnie koncept fajny, tylko gracze tacy, a nie inni. To jest spoczko, to jest takie mumiowe, ale takie mocno odsłaniające. Powiedzmy, że jest ok. Tu jest spoczko ta rzecz, to jest całkiem fajny koncept. Ładnie, szkoda, że za 15 diamentów, bo to trochę przydużo, ale ogólnie fajnie. To jest spoczko, to jest całkiem ok, to jest pasujące do czapki, spoko sprawa, że jest matching, że tak powiem, że można sobie te same itemy dobrać. To jest ok, to jest takie mech trochę, mimo wszystko. Niby coś fajnego w tym jest, ale tak nie do końca, za 12 diamentów to sporo, jednak mimo wszystko. I te rajstopki są fajne, takie got. To jest fajne i to sobie wezmę od razu w swoim kolorze i od razu sobie wezmę w tym kolorze chyba zaraz, który mieliśmy Emeriona. W sumie to nawet nie zaraz, tylko od razu. O to i to miał, nie, miał to. To sobie wezmę. O, ale tutaj są jeszcze jakieś takie kluczyki. Fajne. Tu jest to lustro w tle, to nie będziemy się na tym skupiać. To jest spoko, fajne. Te róże też są fajne, tak jak u mężczyzn. To się powtarza, to wszystko jest super. Te budki są też takie same, to jest fajne bardzo. Te są mega, mega fajne. Spodnie takie jak u mężczyzn, spoczko. To jest super. To jest też ekstra. To jest takie, no, może być. To jest fajna ta bluza, śmieszna. To jest spoczko. Myślę, że okej. To jest mega ładne. To jest Zaskakująco śliczne. Czy to jest komplet z tym? Tak, to jest komplet z tym. Fajny jest ten fade krwisty. Można sobie coś fajnego z tym zrobić. Albo wręcz przeciwnie, po prostu go ukryć. Spoko sprawa. Ale da się zmienić kolor, da się. Szkoda, że nie da się tutaj tych szarych zmienić koloru, ale no nie można mieć wszystkiego. Myślę, że okej, chociaż 14 diamentów to dużo za takie coś. Spoko top. To jest takie, no tak, średnio. W sensie koncept fajny, tylko gorzej jakby z tym, jakby z krojem konkretnie. W sensie, no wiecie chyba o co chodzi. A to jest takie bardzo zwykłe. No i to chyba tyle, jeśli chodzi o ubiór. Czas na urodę, moi drodzy. Zobaczyć, co to tam dodali dla dam. No dobra. Jeśli chodzi o tutaj ten... O te motywy, to chyba to dodali, to jest nowe. Wygląda trochę jak ta Mavis z Hotelu Transylwanii, czy jak ona się tam nazywała. To jest... Okej. Dobra, to jeszcze sobie zdejmę. To jest okej. Tutaj jest ten makijaż spoko. To jest takie mech. To jest takie okej. To są okej. To nie jest wybitne. O tych trzech rzeczach już też mówiłem. To jest spoczko. To jest fajne. Całkiem, całkiem. To jest ładne, chociaż nie mój styl. To sobie muszę kupić. Dwa w zapasie. I teraz tak, mamy to jeszcze. Ten makijaż, tutaj te tatuaże, co były. I mamy takie włoski jeszcze. I te włoski są bardzo ładne. I sobie z tych włosków nawet dzisiaj skorzystamy chyba. Chyba że te. To jest jeszcze spoko koncept, żeby te włoski wykorzystać. Okej. Teraz sobie wezmę o tak. No, myślę, że spoko. Dobra, to weźmiemy sobie tak. Usta czarne tutaj. Może tak ewentualnie. Żeby były trochę matchingujące z Emerionem. No myślę, że nawet spoko. To sobie weźmiemy troszkę mniejsze i weźmiemy sobie w kolorku tym i możemy robić tego looka, nie? Kurczę. Nie zrobiłem czasu na przejście. Będzie takie płynne. Po prostu. Na timeline'ie tylko samym. Dobra, tutaj zmiana podbródka na ten malutki. Zmiana koloru skóry na ten taki klasyczny. Oczy tutaj chain były użyte, to sobie tutaj je też użyjemy. Jeśli chodzi o brwi, to sobie weźmiemy, a też z chaina, czemu nie? Jeśli chodzi o ubrania, to weźmiemy sobie na pewno te kolczyki, które już tutaj kupiliśmy. Lecimy dalej. Jeszcze z urody. Jeszcze bym zapomniał o makijażu. Oczywista oczywistość. Okej. O, a to się gryzie ze sobą. To słabo. To nie fajnie. To trochę słabo bardzo. To nie aż taki fajny ten makijaż jednak. <laughs> To są swoje słowa. O, tutaj też nie pasuje. Tutaj też nie pasuje.
To co ja mam tu dać? Okej, dobra. Dzięki, działa. Jeśli chodzi o włosy, to tutaj widzę, że będzie trzeba troszkę rozjaśnić, żeby spasował, o, zmaczował, dobra. Bardziej niż ten, jaśniejszy odcień. I jeśli chodzi o paznokietki, to czarne. Tutaj zdecydowanie czarne paznokcie. I teraz tak, lecimy wygląd. Moment, to zostaje, to zostaje. I teraz tak, wygląd. Tego nie było w nowych motywach, to było starsze. Ale ja bym chciał z tych nowych motywów się ubrać. Dobra, weźmiemy Jennę Ortegę. Jenna Ortega. Dobra, myślałem, że będą inne opcje kolorystyczne, ale myślę, że to nie jest najgorsze. Myślę, że Jenna Ortega nadrabia śmiesznością, jakby <laughs> kreuje tą bluzkę. Dobra, teraz jakieś spodnie. Co by tu założyć takiego? Nie, bo to spódnica nie pasuje. To chyba te, takie zwykłe. Ewentualnie tutaj o takie delikatne płomienie i czacho buty sobie założymy znowu. Da, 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 da. To na czarno, to tutaj tak, to na biało na pewno i to tutaj o, na ciemniej. Coś jeszcze tutaj dodać? To chyba tyle, jeśli chodzi o ten look. No dobra, czyli w sumie za te itemki, które płaciłem, to będzie... Ile tutaj kosztuje? Jeszcze raz ten. 650, dobra, to ja je sobie wezmę do rozliczenia. Plus 5 diamentów za czarne paznokcie. No to łącznie będzie 3, 3, 3, 30, o Jezu, ja nie umiem liczyć, 32 diamenty i 2000 z hakiem. Myślę, że to całkiem spoko cena za takiego luczka. Myślę, że całkiem nie najgorzej to wypada cenowo. Więc ja sobie kupuję i widzimy się, moi drodzy, w podsumowaniu z tego, co ja się tutaj orientuję i widzę. Zapraszam do podsumowania odcinka, moi kochani. No dobra, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcineczek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Tak się prezentują looki, moi drodzy. Te całe halloweenowe. W ogóle śmieszne jest to, że muszą stać w jedną stronę, bo inaczej będą źle napisy się odwrócą i będzie bez sensu. <laughs> Także trzeba ich było w jedną stronę ustawić. Myślę, że to są fanatycy krzyku. Myślę, że bardzo fajnie będą sobie film oglądać, straszny w Halloween. A wy dajcie znać w komentarzu, za co się tam przebraliście. Jak tam w ogóle thoughts on Halloween. Czy lubicie, czy nie lubicie. Jak tam planujecie je sobie pospędzać. A ja wam już bardzo dziękuję za to trwanie do końca. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten taki powrót do zwykłego po prostu oceniania motywów. I to w sumie chyba tyle, moi drodzy, z mojej strony. Bardzo wam dziękuję jeszcze raz za obejrzenie do końca i życzę wam na to Halloween, które będzie za parę dni, wszystkiego najstraszniejszego. Także co? Do zobaczenia w następnym odcinku.